Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, przeżywamy dzisiaj dwunastą niedzielę zwykłą. Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy Jego Słowo rozgłaszali na dachach. Ale żebyśmy mogli to uczynić, najpierw sami musimy się w to Słowo wsłuchać. Dlatego zapraszam Was dzisiaj do tego, abyśmy wspólnie pochylili się nad Ewangelią. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Nie bójcie się ludzi, nie ma bowiem nic skrytego, co by nie miało być wyjawione, ani nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemności, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Czyż nie sprzedają dwóch wróbli za asa? A przecież bez woli Ojca waszego żaden z nich nie spadnie na ziemię. U was zaś policzone są nawet wszystkie włosy na głowie. Dlatego nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Do każdego więc, kto się przyzna do mnie przed ludźmi, przyznam się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Lecz kto się mnie zaprze przed ludźmi, tego zaprę się i ja przed moim Ojcem, który jest w niebie. Moi drodzy, dzisiaj chciałem zatrzymać się tylko w zasadzie nad jednym zdaniem z tej Ewangelii. Nad tymi słowami, kiedy Jezus mówi: to, co ja mówię wam w ciemności, powtarzajcie na dachach. To, co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie. I moi drodzy, jest to przepiękny obraz modlitwy. Warto, żebyśmy za- zadali sobie pytanie, a co mi Jezus mówi w ciemności? Co mi szepcze do ucha? Czy ja mam taki czas w swoim życiu, kiedy się spotykam z Nim tak właśnie osobiście i kiedy słucham tego, co On chce mi powiedzieć? Bo moi drodzy, wydaje się to trochę dziwne. Dlaczego Jezus mówi, że przychodzi i nam coś mówi w ciemności?
Otóż w ciemności i szeptem do ucha to mówi ktoś, kto jest bardzo bliski. To, to, to jest osoba, z którą ma się bardzo dobrą relację. To jest najlepszy przyjaciel, który nie boi się powierzyć swoich sekretów, tajemnic. Więc pamiętacie, Jezus mówił, ja was już nie nazywam sługami. Sługa nie wie, co czyni jego Pan. Ja was nazywam przyjaciółmi, bo wam oznajmiłem wszystko, co usłyszałem od Ojca. I dzisiaj On kieruje do nas swoje słowo i mówi, jesteś moim przyjacielem. I ja chcę mówić Tobie o tym, co jest dla mnie najważniejsze, co mam w swoim sercu. Kiedy myślałem właśnie o tym, jak Jezus tłumaczy to, co ja Tobie mówię w ciemności, to zobaczyłem od razu ten obraz tak bardzo nam bliski Jezusa Miłosiernego. Kiedy widzimy Jezusa, ale całe tło jest czarne. I dlaczego jest czarne? Dlatego, że to jest pewien obraz naszego życia. To znaczy, jeśli z tego życia, z tego obrazu wytniesz Jezusa, to tam nic nie zostanie, mrok, ciemność. I wiecie, mieć taki moment na modlitwie, kiedy gdyby wtedy zniknął nam z oczu Jezus, to zostanie pustka, zostaje ciemność. To znaczy, kiedy zaczynam się modlić, chcę wyłączyć telefon komórkowy, chcę zapomnieć o wszystkich moich sprawach, oddać się w tym momencie Panu i skoncentrować się całkowicie na Nim. Teraz to jesteś Ty i jestem ja. Czyli jest Jezus i tak się chcę w Niego wsłuchać, że On może do mnie mówić szeptem. I moi drodzy, wiara, ona rodzi się ze słuchania. A nasza modlitwa, żeby była owocna, no to musi być zaniesiona z wiarą. To znaczy podstawą mojej relacji z Jezusem jest moje zasłuchanie się w to, co On do mnie mówi. To jest coś niesamowicie ważnego, bo zobaczcie, człowiek, który nie słyszy, to jest też człowiek, który nie mówi. Głucho niemy. Jeśli ja nie słucham tego, co mówi do mnie Jezus, ja nie będę potrafił się modlić. Ja nie będę wiedział, co do Niego powiedzieć na modlitwie. Więc wiara rodzi się ze słuchania, natomiast to, czego mamy słuchać, to jest Słowo Boga. To jest to, co nam mówi Jezus. I gdy wsłuchamy się w Niego, to On nas uruchamia do działania. On nas posyła.
Gdy czytamy Ewangelię według świętego Łukasza, to tam właśnie ewangelista Łukasz bardzo pięknie pokazuje, najpierw przedstawia przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. I to jest przypowieść, która ma między innymi nas zachęcić do działania, do pomocy innym. Ale bezpośrednio po tej przypowieści jest z kolei opowieść o dwóch siostrach. Jedna ma na imię Marta, druga Maria. I Marta to jest ta, która służy, ale jest poddenerwowana. I wtedy Jezus zwraca uwagę, że jednego ważnego elementu jej brakuje, tego, który ma Maria. To znaczy Maria siedzi u stóp Jezusa i wsłuchuje się w, jego, w to, co On mówi, w Jego głos. I moi drodzy, to nie chodzi o to, żeby coś robić, żeby się zaangażować. Chodzi o to, żeby robić to, co mówi nam Jezus. Więc po to ewangelista Łukasz umieścił zaraz po przypowieści o miłosiernym Samarytaninie opowieść o tych dwóch siostrach, żeby, powie- żeby powiedzieć, nie tylko działaj, ale przede wszystkim niech twoje działanie będzie owocem słuchania, żebyś wiedział, co chce Pan, żebyś czynił. I kończąc tę refleksję, chciałem jeszcze przywołać jeden obraz. Być może o tym słyszeliście, ale niemowlę do trzech miesięcy ma pewną wadę wzroku. Ta wada polega na tym, że wzrok takiego dziecka ogniskuje się na ściśle określonej odległości, która wynosi dwadzieścia jeden centymetrów. I tak się składa, że ten dystans dwadzieścia jeden centymetrów to jest taki typowy dystans, który dzieli twarz dziecka od twarzy mamy w momencie karmienia. A więc w momencie karmienia to dziecko widzi idealnie twarz swojej mamy, natomiast wszystko inne jest dla niego rozmyte. I zobaczcie, jaki to jest piękny obraz modlitwy, że ja na modlitwie mogę widzieć idealnie twarz tego, który mnie karmi, który jest moim Panem, a wszystko inne będzie jakby w ciemności, w mroku, na drugim planie. Chcę przede wszystkim skupić się na Nim, bo niestety czasami nasza modlitwa wygląda tak, że my widzimy wszystko inne i zajmujemy się różnymi sprawami, tylko Jego pomijamy. Wypowiadamy słowa zupełnie mechanicznie, bezmyślnie i to są słowa, które nie zmieniają nas, dlatego że nie ma w tym Ducha Świętego. Więc prośmy dzisiaj Pana o to, żeby dał nam taką łaskę całkowitego wyciszenia, skupienia się nad Nim i wsłuchania się w to, co nam powie, ale po tym, jak Go usłyszymy, żebyśmy mieli odwagę w mocy Ducha Świętego pójść i to słowo wprowadzać w czyn. Amen.